Witam, witam, Stasiek Staśkowski, a dziś sobie zrobimy quiz dziesięć najzimniejszych krajów Azji, ale zamknij łapkę w górę, subskrypcję, po sto pięćdziesiąt subów. No, my lecimy. Okej, co to będzie? To będzie no, oczywiście Rosja, y, Mongolia, Chiny, y, to będą Korea Północna, y, Japonia, widzę, że jest, nie ma Japonii, że jest jedenaście krajów, Korea Południowa, nie ma. Yy, Kazachstan na pewno musi być. Uzbekistan. Nie. Turkmenistan. Tadżykistan. Jest. Kirgistan. Też jest. Afganistan. Afganistanu nie ma. Hmm. Iran? Nie ma. Aż tutaj się liczy Gruzja. Jest Gruzja. Armenia. Jest. Azerbejdżan. Nie, Azerbejdżanu nie ma. Hmm. Raczej arabskie kraje to nie będą. Nepal? W górach położony jest. Butan. Też ma bardzo dużą średnią wysokość. Tak. Dzisiaj udało się zrobić sto procent, więc dziękuję za oglądanie. Łapkę w górę, subskrypcję, pa pa!